Hallo Leute. Mówicie, że taki trudny ten niemiecki. Znacie wszyscy czasownik stehen? Stać? Dodajmy do niego przedrostek auf. Aufstehen. Po polsku wstawać, wstać. Czasownik aufstehen jest rozdzielnie złożony. To oznacza, że w zdaniach niemieckich zachowuje się tak, że drugi człon y, tego czasownika, czyli stehen, odmieniamy przez osoby i znajduje się on na drugiej pozycji w zdaniu. Natomiast przedrostek ląduje na końcu zdania nieodmieniony. To tak jakbyśmy powiedzieli po polsku e, ich stehe um acht Uhr auf, czyli ja staję o ósmej w. Tak dosłownie tłumacząc na polski. Ta konstrukcja się nie pokrywa. Jednak ja zawsze wolałem sobie tłumaczyć, że czasownik rozdzielnie złożony są to tak jakby dwa czasowniki, po prostu przedrostek wpływa na pewną modalność, yy, zmienia sposób, w jaki główny czasownik jest rozumiany, podobnie jak w konstrukcji z czasownikiem modalnym. Yy, powiedzielibyśmy na przykład Ich muss morgen früh aufstehen, czyli müssen odmieniamy, znajduje się na drugiej pozycji, natomiast aufstehen ląduje w formie bezokolicznika na końcu zdania. Podobnie z aufstehen. Ich stehe um acht Uhr auf. Stehen odmieniamy, natomiast przedrostek auf znajduje się na końcu zdania, podobnie jak y, drugi czasownik w konstrukcji z czasownikiem modalnym w formie bezokolicznika, czyli nieodmieniony. Dla ciekawskich w ostatniej odpowiedzi mówiłem o zmartwychwstaniu. Jest taki czasownik auferstehen, czyli zmartwychwstawać, i pochodny od niego rzeczownik die Auferstehung, zmartwychwstanie. Und wir können zum Beispiel sagen, Christus ist am dritten Tag von den Toten auferstanden. Chrystus zmartwychwstał trzeciego dnia. Bis dann!